No witam. Dziś jestem u kolegi pod Warszawą. Ma piękny, egzotyczny ogród. Chłopak się nie chwali, no ale <laughs> wiecie, jak to jest. Proszę.
Witam serdecznie w moim ogrodzie egzotycznym w miejscowości Goławice koło Pomiechówka.
No, przejdziemy sobie teraz po ogrodzie, zobaczymy. Oj, róża mnie złapała. Zobaczymy, jak to wszystko, zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Naprawdę pięknie. Jakie on ma tu okazy, to się, zobaczcie. Basioki. No to jest już, mówiąc, zaplecze, nie? Zaplecze twojego ogrodu, ale zobaczcie. Pardon, że pod światło, ale muszę.
No te basioki mają około 4 lat.
No i około 4 metrów więcej, 5 metrów.
Więcej, około 5 metrów.
Ale naprawdę jakie grubasy. U mnie porównanie, co u mnie jest, to dzień do nocy. Ale pięknie. No wiadomo, że te dwa prawdopodobnie chyba czy już zakwitną w następnym roku, ale aby nie.
Za bananowcami widzisz przygotowanie do zimy.
A właśnie, tu już
Są to snopki ze słomą do ocieplenia w budach styropianowych.
ze słomą, tak? Bele. No. No, dużo tu ma też. Dobra, idziemy dalej. Fajnie ma pomieszane wszystko, bo nieduża działka, ale naprawdę wygląda, jak będziemy tu chodzić, że jest olbrzymia. Miskanty też powrzucane, ale naprawdę coś fajnego. Następne. Kolokazje.
Tak, to jest, tak, nie, to jest eskulent.
Gigante. Eskulenta, wróć, wróć, wróć. Ale naprawdę zobaczcie. Z metr półtora na pewno. Następne basjoczki. Ho, ho, ho. <laughs> No już jesteśmy, który to dzisiaj mamy?
28, 7, 7.
27 października, wiadomo, to już jest ostatni gwizdek, bo już niedługo nam wszystko <laughs> zaczniemy wykopywać. Ale pięknie, pięknie naprawdę. Jest co pokazać, nie?
Tak.
Maureli, nie za duży, nie? To pewno tegoroczny, zeszłoroczny, no ale fajnie tu ma, bo ma bardzo gęsto.
Tak, zeszłoroczny.
I też to jest w lesie działeczka, nie są potargane liście, no nie? Palma. Jaką ma na nazwisko?
Wagner Radiusz.
No, dobra jest, wiecie, o co chodzi.
Tak jest.
Zobaczcie, to jest kalidorka.
Tak.
Już wykopałeś, no nie?
Tak, przygotowany już do wniesienia do szklarni
Bo jakieś tam do wniesienia, ale naprawdę ładna też. Gruby pień. Idziemy dalej, nie wiem, w prawo, w lewo? Dobra, przejdziemy sobie tutaj. Tu też już są, o, jeszcze zaraz, zobaczcie, zapomniałem powiedzieć o cytrusach. Ile masz cytrusów?
około 25 sztuk.
No, a już no, niektóre ładne owoce. No, to są świeże, poprzesadzane. W tym roku jeszcze tak nie...
Tak. Niektóre zakwitły, niektóre nie zakwitły.
No właśnie.
Brugmansje też fajnie, już też, ale pewno może jeszcze będą miały. O, tam widzę, że jeszcze prawdopodobnie będą miały kwiatki, może jeszcze zdążą zakwitnąć. A co tu się chowa? To też jakaś palma jest, co to jest?
To jest palma, tak. Dosyć odporna na mróz. Wytrzymuje chyba do 16 stopni.
A znasz nazwę? Pewno wiesz jaka.
Juwa.
Jua, no. Ale trochę tak z tych <laughs> nie widać jej, no ale domiesza z tym. Następne.
Odkryjemy ją w przyszłym roku.
No. I zobaczcie, gunerka. Wiadomo od kogo, nie?
Tak.
<laughs>
Od kolegi Pawełka.
Zobaczcie. No ale tak, w tym roku dopiero wsadzona, ale naprawdę ładnie.
Na rękę. W tym roku wsadzone na wiosnę. Tak.
Ładnie wygląda. Spora. Myślę, że następny rok to wybije tutaj do góry pójdą. Tam też to jest trochę parku.
Trochę karpus.
No właśnie, właśnie. Też ładnie, ładnie wygląda.
Dwa są, tak.
Dwa. Następne cytrusiki. A mówiliśmy, ile ty masz tych cytrusów?
20-25 sztuk. Ja już nie liczę tego.
<laughs> Zachorował u mnie, był w tamtym roku i choroba go złapała na cytrusy.
Tak, zachorowałem. Wcale tego nie ukrywam, że choroba mnie złapała od kolegi.
O, jesteśmy teraz, zobaczcie, same bananowce. Ładnie to naprawdę. Wiadomo, że kamera nie odda to, co jest na filmie, ale jest zagęszczenie. Jedna cytrynka, reszta już w lodówkach pomrożone, <laughs> albo cytrynówka zrobiona z reszty.
Tak. Bardzo ładnie wygląda tamten, nie? Ten.
No nie widać zaraz, bo musimy zejść, bo pod słońce teraz mamy. Przejdziemy troszeczkę dalej. O, a tutaj kącik, jak to się mówi, gospodarczy.
Tak. <laughs>
<laughs> Cytrusami obstawiony. Zioła. Już nie będziemy sypać nazwami, bo ja nie wiem. Wiecie, że ja się gubię. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają basioki. To są basioki?
Tak.
A Sikkimensis też miałeś gdzieś, nie?
Tak.
Do wymiany już doszło, zobaczcie. <laughs> Pięknie ścieżka zrobiona. Maureli. Mówisz, że ci tam coś padło, nie?
Dwa i większe Maureli mi padły.
Takie duże, no nie?
Nie wiem.
A ten też jest spory, naprawdę.
Spory jest, tak.
Pienek, będzie miał się chłop z czym szarpać. <laughs> A tutaj już wiadomo, basioki, ładnie, dwie sztuki. No trudno się, dla nas to jest też troszeczkę, bo wiadomo, że już trzeba je powycinać. Następny rok nic z nich nie będzie. I przy furteczce ładnie widać. Pięknie to wygląda. Naprawdę pięknie. Jeszcze przejdziemy sobie tam na drugą stronę. Gdzie tu macie jakieś przejście? Bo tu widzę, że tu nie da rady. A tutaj.
A, bo tam też jeszcze masz coś, nie? Tam za budynkiem też, no ale dobra. Mówił, że my nie wchodzimy dalej. I następne basioki. No wiadomo, że jak wiecie, basioki są niezawodnymi bananami, czy do zimowania, czy...
I to bongawila.
O, właśnie. Zobacz, jak pięknie kwitnie. Są dwa kolory, bo to jest...
Tak.
Nie, to jest też?
Tak. To jest też bongawila.
Aha. No i następna. Jak ona się nazywa?
Waszyngtonia robusta.
Czy to jest filifera?
Nie, robusta.
Robusta.
Filifera ma więcej tych nitek.
Aha. Ale wszystko, bo, aha, bo tu masz wszystkie palmy w gruncie, no nie?
Tak, wszystko było.
No. Ale naprawdę też ładnie wygląda. I kącik,
Kaktusowo, jukowo.
kaktusy i jukowo-kaktusowy. Oleander.
<laughs> Oleander, tak.
Ale naprawdę też ładnie wszystko wygląda. Teraz z tej perspektywy. Nie wiem, pod słońce, no może będzie widać. No i co? I trzeba już, tak ładnie wygląda, nie?
Tak, niedługo już.
Już niedługo, nie wiem, tydzień. No zobaczymy, no. Aby jak najdłużej, no nie? Ale co, niektóre roślinki tak trzeba już wykopać, bo one się muszą zakorzenić w donicach trochę, no nie?
No tak. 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 Tak.
Takie jak alokazje, wszystkie co mamy, to...
Tak. Ja już mam część alokazji wykopane.
Aha, no tak, bo mówiłeś właśnie. Pięknie. No to co? Linkujcie, jak wam się filmik podobał. Zapytania. Będziemy na wszystko odpowiadać.
Tak jest.
No to co, do zobaczenia.